Siemaneczko, mordeczki, z tej strony Teibix. Dzisiaj witam was bardzo serdecznie w odcinku z jakiejś gry w podobnej do Pet Simulatora. I z niej zrobimy sobie content i będziemy sobie ją przechodzili. I Game Passy są tutaj naprawdę tanie, więc ustalamy taką zasadę, co każde 5 łapek, co odcinek, a odcinek będzie za 2 dni. Czyli jak dobijecie 5 łapek, kupuję jedną taką skrzynkę. Jeśli dobijecie łącznie 15, kupuję takie. I będę kupował co jak dobijecie łącznie 15, bo wtedy mi się bardziej opłaca. No i takie sobie będziemy robili układy. I uzbierałem sobie tutaj troszeczkę w tej grze, żeby od razu coś móc kupić. I od razu sobie otwieramy. Pig! Epic! Bardzo ładne tutaj, jak widzicie, otwieranie jest. No i naprawdę jest tutaj naprawdę dobrze. Może w następnym odcinku wydamy jakieś robuxy. Szczerze nie wiem. Nie da się tutaj zrobić chyba shiny, więc wiesz. Ability. You don't have any ability. Ability. Co to jest? Find the abilities while destroying coins. A, trzeba po prostu niszczyć coiny. Dobra, to ja chyba niszczę tą skrzynię ogromną. Widzę, że się jedna zrespiła, a ja ją naprawdę szybko niszczę. No i wiecie, oczywiście jak będziemy robili unboxing, to liczymy na to. Liczymy na huge Dominusa. To jest chyba jedyny huge ogólnie pet w tej grze. Troszeczkę słabo. Kupiłem sobie tutaj boosty, w sumie nie wiem po co, to wydropiłem, to kupiłem. Znaczy kupiłem dwa, ale już jeden mi się skończył, żeby szybko sobie troszeczkę uzbierać, teleport jest za free. I oczywiście dodamy sobie Robuxy, jeśli ta gra zrobi update, bo nie jestem pewny, czy ta gra nie jest ukradziona i ona po prostu nie zrobi update'u i po prostu jest ona nieoryginalna i ukradziona. Dlatego lepiej sobie poczekamy chwilę, aż wyjdzie update. Wtedy z chęcią zrobię tutaj jakieś wydawanie Robuxów, co bardzo lubicie. Więc ja też wiem, że to lubicie, ja to lubię. Co tutaj ogólnie tak, jest Cave, Winter, Island i Forest. To jest chyba najlepsze. To za 1,5 miliona. I ogólnie jeszcze pewna zasada. Pod tą serią 3 łapki w górę równa się następny odcineczek. I pamiętajcie wpadać na TV, Twitch /TV/Teibix. Pamiętajcie, bardzo fajne live'y, żeby nie przegapić.
Spróbujemy zrobić pierwszego golden peta, czy spróbujemy zbierać jakiegoś lepszego peta i zrobimy go? Robux spent. Nieźle się tu ludzie bawią. No to wejdziemy sobie na topkę. No to zróbmy sobie może unboxing. Chciałbym sobie zdobyć jakieś dobre pety przed wejściem na następną mapę. Dropimy sobie, dropimy. Uuu, kolejny dino, dobrze, dobrze. Pig. Podejrzewam, że te pety z Exclusive są mega OP, ale je sobie zostawimy na następny odcinek, bo się nam raczej jakoś mega nie spieszę do tych petów. Bo i tak tak siak je kupić, kupię, więc no. Nie potrzebujemy ich od razu natychmiastowo mieć. Bo kupię, bo obiecuję, no to obiecuję. W następnym odcinku mi się wydaje, że sobie kupimy jakieś Game Passy może. Coś, co by nam pomogło, ale nie jakoś mega, ale też by nam pomogło. Mi się wydaje, że sobie kupimy Game Passa w następnym odcinku. Albo wiem. Zrobimy układ. Jeśli tu będzie 7 łapek w górę, to kupujemy sobie Autohatcha oraz Fast Eggi. Taki układ, bo Pet Equipa nie będę kupował, bo to akurat jest już po prostu pay to winstwo totalne. Ale też chcę tą grę trochę przejść. I to jest naprawdę fajna bardzo podróbka Pet Simulator X. Nie jest ona droga, ma mało Game Passów. Tutaj naprawdę tanie, bo to jest 150 Robuxów, to jest zaledwa nawet nie 10 zł, to jest mniej niż 10 zł. Naprawdę, bardzo szanuję tą gierkę za to. Że ma takie niskie ceny.
No więc w sumie widzimy się, jak odblokuję następną mapę, bo troszeczkę zanudzające to. Dobrze, więc kupujemy sobie następną mapę o nazwie Cave. Kupiliśmy sobie Cave. Zobaczmy sobie, co w nim jest. Tutaj teleport się od razu odblokowuje. Jak widzicie, mogę się tepnąć, już jeszcze tak na szybkiego zaprezentuję. Teleporty są za friko. Tutaj akurat teleport bardzo szanuję, że jest za free. Kosztuje to jajko aż tyle. To sobie zaraz kupujemy 4. Wow! Jest oczywiście big skrzynka. No powiem tak, tutaj troszeczkę już trzeba zbijać. To, że mam najlepsze pety z tamtego świata, to i tak trzeba tutaj troszeczkę już pozbijać tylko. No więc no. Otworzymy sobie szybkiego 3 jajka. Plus jeszcze dzisiaj zrobimy sobie unboxing tych jajek nowych naszych. No i tak naprawdę to będzie pierwszy odcineczek z tej gierki. Tak naprawdę tyle. Powbijam na pewno sobie poza odcinkiem też. Nie smućcie się, to nie jest nic straconego. Oczywiście zostawcie suba i łapkę w górę. Your Dino Fund a Ability. Okej. Dobra. Kupujemy sobie, uwaga, uwaga! Slime, Uncommon. To jest auto, to nie. Uwaga. Rock Dog, czyli piesio. I jeszcze jedno jajeczko. No zobaczmy, czy pety zostają. Tak, pety jak najbardziej zostają, zostały tam. Się zbijają. W ogóle gdzie ta arena jest? Nie wyskakuje mi wskaźnik, takie bardzo daleko musi być. Gens 1. Fajne bardzo. No i tutaj autor się naprawdę popisał. Po autorze. Dobra, zniszczyliśmy to. Uwaga, ile z takiej skrzyni? Oh my god. Widzicie, że kupimy sobie prywatny serwer.
Bo tutaj też denerwujące trochę z ludźmi. No więc co, widzimy się po cięciu i jak uzbieram na unboxing. Dobrze, jesteśmy sobie po cięciu, uzbierałem troszeczkę kasy. Dokładnie 12 303. I otwieramy sobie cave eggi i próbujemy wydropić epika chyba. Chyba to jest epic, tak mi się wydaje, więc spróbujmy go wydropić. Poza odcinkiem. O, jest Epic 1. I poza odcinkiem ogólnie spróbuję też zdobyć sobie. Spróbuję sobie zdobyć też następną arenę i tak tyle poza odcinkiem zrobię, więc dużo was nie ominie. Dużo rzeczy was nie ominie poza odcinkiem, więc no. Dobrze, zniszczyliśmy sobie. Teraz sobie zakładamy best pety. Zbieramy kasiorę. Dobrze, zabraliśmy sobie kasiorę. No i co, teraz co jeszcze zrobimy? Unboxing i kończymy film. Wow, dwa epiki w jednym jajku. Nieźle. Ale my robimy polowanie na pana 2% słonika. Nie chcę ten słonik bardzo widzę dropnąć. Tu ukrywa się tam w tych ścianach i się musi ukrywać. Dobra. No to co, kończymy odcinek i widzimy się w następnym materiale. Pamiętajcie, trzy łapki w górę równa się następny odcinek z tego. Nara!